Dlaczego Pan Bóg dopuszcza choroby psychiczne, w wyniku których ktoś staje się na przykład psychopatycznym zabójcą lub seksualnym dewiantem, na przykład gwałcicielem? Rozumiem cierpienie ciała, które jest zsyłane na człowieka po to, aby mógł on nieść swój krzyż i łączyć się przez to z Chrystusem. Ale jak to jest w przypadku chorób psychicznych, kiedy świadomość jest wyłączona i człowiek nigdy nie zda sobie sprawy ze swojego stanu? Nie wie, że cierpi, nie wie, kim jest Chrystus, nie pójdzie do świątyni, nie przyjmie sakramentu. Dlaczego? Z czyjej winy? Tacy ludzie są często narzędziami do czynienia zła i nie jest to przecież ich wina. Więc czyja? Szatana?
Szatan wchodził w ludzi, widzieliśmy opętanych, którzy byli groźni, agresywni, którzy rozrywali łańcuchy, wyli po cmentarzach gdzieś całymi nocami, ludzie się ich bali. To było często znak opętania przez szatana. Kochani, dlaczego? Kwestia wolności człowieka, jeszcze raz o tym powiem, że mógł ktoś z własnej winy uszkodzić płód w łonie kobiety. Jakaś tam była chemia i potem ten człowiek rodzi się taki groźny. Mógł ktoś takiego człowieka, no to jest mowa o chorobie psychicznej, to w zasadzie nie dotyczy tego, co powiem, bo mógł ktoś go wychować po prostu źle i potem, przepraszam, takiego bandziora w jakiejś patologicznej rodzinie spłodzono i wychowano tak właśnie, także to jest Pan Bóg po prostu nie jest tutaj tym, który to uczynił, tylko to ludzie uczynili. Ale może być tak, że, prawda, no jest zupełnie bez winy ludzkiej. Kochani, ja nie wiem, gdzieś to jest ta tajemnica rzeczywiście zła zanurzonego w naturę całego stworzenia. Ja wiem tylko jedno, że też, kochani, zło, tam gdzie się rozlewa grzech, rozlewa się łaska. Proszę Państwa, taki przykładzik trochę naciągany, że gdzieś tam w jakiejś wiosce coś się złego działo, jakiś zły człowiek, jakiś i ludzie się zjednoczyli, ludzie stanęli, obronili się. Było zło, ale rozlała się łaska, zjednoczenie ludzi, prawda? Nieraz w jakiejś rodzinie ktoś zgrzeszy i cała rodzina się jednoczy. Słuchajcie, musimy coś zrobić, musimy coś zorganizować. Ja nie wiem, Pan Bóg dopuszcza jakieś takie zastrzyki zła, żebyśmy my wszyscy jeszcze się bardziej mobilizowali ku dobru. Ale ja tu nie roszczę sobie pretensji do stwierdzenia, że ja to wszystko rozumiem i że ja to wszystko wyjaśnię.